Tutaj chcę Wam przedstawić, jak prezentuje się właśnie u mnie skarmianie. Apetyt dopisuje, jak widać. Młode ładnie jedzą. Napychają się. Tak więc metoda, jaką ja mam, to jest trening na głodno. Apetyt dopisuje, za chwilę im damy zakwaszonej wody o pH 5,5 i gołąbki młode na chwilę obecną będą już nakarmione, napojone, wylotka zamknięta. Czekamy jeszcze na trzy ptaki, które za chwilę wejdą. I puszczamy gołąbeczki dorosłe. Dobry lot, koledzy, pozdrawiam.